Cześć, z tej strony Adaś, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest drugi odcinek naszej wspólnej podróży przez grę LEGO Builder's Journey, którą ogrywam na PlayStation pięć. Poprzedni odcinek okazało się, że w nim zrobiliśmy dwa poziomy zamiast jednego. Ten samouczek tak naprawdę funkcjonuje jako poziom. Więc zastanawiam się w sumie, czy to nie jest dobra formuła, że będziemy robić jednak dwa poziomy na odcinek, ale na razie to zostawmy. Na razie kontynuujmy naszą podróż, po prostu przyciskając przycisk Continue. Jak widzicie, tutaj mamy, oprócz tego, że możemy kontynuować, to jeszcze mamy wybór poziomów. I tutaj, jak sobie zerkniecie na ekran wyboru, to mamy to właśnie ten poziom pierwszy, który ukończyliśmy ostatnio, poziom drugi, no i teraz jesteśmy w poziomie trzecim. Wybierzemy sobie ten poziom. Oprócz tego mogliście tam zauważyć tryb kreatywny, ale o trybie kreatywnym powiemy sobie kiedy indziej. On na początku nie był dostępny w oryginalnej wersji gry, on został dopiero dodany po jakiejś tam aktualizacji, no i jest tutaj w wersji na PlayStation pięć dostępny od początku. Kontynuujmy. Musimy doprowadzić małego ludka do dużego ludka i w tym celu yy, tak, muszę pomyśleć. Przede wszystkim bierzemy część, wiecie, pole, po którym on chodzi. Obrócimy to i zrobimy mu następny punkt na ścieżce. Super. To wydaje mi się, że teraz musimy połączyć, właśnie już nam tutaj gra podpowiada, musimy połączyć te klocki i stworzyć kładkę nad przepaścią. I w tym celu jeszcze oprócz tego, bo on przecież nie przejdzie po tych, co teraz je podświetlam, oprócz tego musimy podnieść ten klocek, postawić go tutaj, on sobie przechodzi, postawiamy go tutaj, teraz, to znaczy postawiamy, stawiamy go tutaj. Dobrze, teraz ten lewy. Świetnie. Robimy następną kładkę. Tym razem tutaj i tutaj. O tak, właśnie w ten sposób. I cyk. Obracamy. I cyk. I jeszcze dużo prostszy niż poprzedni poziom, uważam, albo to ja po prostu jestem już na wyższym etapie jednak rozwoju w tej grze. I świetnie. Chyba skończyliśmy? Nie, jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze cyk. Okej. No i odblokowaliśmy poziom Następny, czwarty już. I faktycznie zrobimy go sobie od razu. Myślę, że to będzie dobra metoda w tym szaleństwie. Tylko muszę pomyśleć, bo to już jest trochę bardziej skomplikowane. Hmm. Hmm. Myślę, że trzeba zrobić schodki. Widzicie? Bo ja widzę. Patrzcie teraz tu. I tu. I teraz stawiamy pole do przemieszczania się na tym klocku. I oprócz tego robimy jeszcze tak. Patrzcie. O, w ten sposób. I musimy postawić jeszcze zielony klocek jako łącznik. Świetnie. I jeszcze na koniec robimy mu dróżkę. I w ten sposób nam się tutaj udało. Założył plecak i czapeczkę i jest gotowy do wyprawy po górskim terenie. Okej. Tym pozytywnym akcentem myślę, że możemy sobie skończyć. Zrobiliśmy dwa poziomy, kolejnymi dwoma poziomami zajmiemy się w kolejnym odcinku i zapraszam Was na kolejne etapy naszej wspólnej relaksacji, którą sobie razem tutaj przeżyjemy. Ale jest bardzo ładnie, jest sympatycznie. Myślę, że sobie właśnie będziemy dawkować tę grę i w takich właśnie małych, małych daweczkach ją smakować i będzie całkiem przyjemnie. No to teraz nasz malec z dużym klockiem będą musieli wybrać się, no chyba właśnie w górach, w góry. No myślę, że to będzie fascynująca przygoda. Naprawdę. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.